Projekt Homer jest skierowany do osób niewidomych i niedowidzących i zakłada on dostosowanie stanowisk pracy w centrum dystrybucyjnych przy linii pakowania, na dziale przyjęcia towaru, tak żeby to stanowisko było bezpieczne i żeby pracownik mógł wykonywać obowiązki. Jeżeli chodzi o dostosowania, które wprowadziliśmy, częściowo one opierały się na małych modyfikacjach technicznych przy przenośnikach taśmowych, ale również było to zainstalowanie sprzętu, który mógł wydawać głosowe komendy i to było podstawą. Te narzędzia były już stworzone w Amazon. My je pożyczyliśmy od centrów dystrybucyjnych ze Stanów Zjednoczonych.
Czy to jest tak, że osoba, która pracuje na takim stanowisku, po prostu słyszy głosowe komendy, które opisują jej to, co się dookoła niej dzieje?
Dokładnie tak. Dostaje to, co pracownik pełnosprawny widzi na ekranie. Osoba niewidoma słyszy komendy i po kolei wykonuje sekwencję ruchów, które mają na celu na przykład spakowanie produktu do odpowiedniego kartonu.
A ile zmian trzeba było wprowadzić w takich częściach wspólnych, po które poruszają się pracownicy?
W częściach wspólnych największym wyzwaniem było wyklejenie specjalną taśmą braille'ową ciągów komunikacyjnych, tak żeby pracownik od wejścia do centrum mógł sam przejść na stację, na stanowisko pracy, a następnie mógł się też samodzielnie udać czy do toalety, czy do pomieszczeń socjalnych jak kantyna, czy miejsca spotkań. Poprosiliśmy naszych pracowników z programu Homer o przetestowanie różnych materiałów, które spełniałyby ich oczekiwania i w taki sposób ciągi komunikacyjne w całym centrum zostały wyklejone.
Projekt Homer konsultuję w sumie od samego początku, od praktycznie samej idei, powstania samej idei tego projektu. To, co najważniejsze trzeba było zmienić w tym projekcie, to nie jakieś poprawki dostępności cyfrowej IT, nie przestrzeń publiczną. To wszystko oczywiście było ważne, ale zmienić najpierw świadomość tutaj pracowników z różnych działów i pokazać, że osoby z dysfunkcją wzroku, o ile stworzy im się odpowiednie warunki do pracy i dostosuje otaczającą je przestrzeń w pracy, same stanowisko pracy, będą takimi samymi pracownikami jak pozostali.
Ile osób docelowo z taką niepełnosprawnością planują Państwo zatrudnić?
Czy w takim pierwszym etapie postawiliśmy sobie za cel około 50 osób, natomiast tutaj jesteśmy bardzo, bardzo otwarci. To, na czym nam teraz zależy, żeby jak najszybciej włączyć następne lokalizacje i z Polski, ale też już myślimy o Czechach.
Które lokalizacje w następnej kolejności będą ten projekt wdrażać?
W drugiej kolejności chcemy wdrożyć w podobnym magazynie, ale w Poznaniu oraz w magazynie w Katowicach. Ten magazyn w Katowicach jest magazynem zautomatyzowanym, zrobotyzowanym, więc to będzie takie sprawdzenie tego programu w troszeczkę innym środowisku.
Tutaj oczywiście też motywuje nas to, o czym mówił pan dyrektor ośrodka, ta bliskość tych placówek, które kształcą osoby niedowidzące i osoby niewidome i ci absolwenci mogą być naszymi przyszłymi pracownikami. Jak prezentowaliśmy w zeszłym tygodniu ten program dla Europy Środkowo-Wschodniej, to okazało się, że Czesi są już mocno zaawansowani w programach dla osób z niepełnosprawnością umysłową i myślę, że to będzie nasz kolejny kierunek.